Na ekranie pojawiają wam się trzy ostatnie subskrypcje. Jeżeli chcecie się tutaj znaleźć w kolejnym filmie, po prostu zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Dodam tylko, że subskrypcje muszą być ustawione na status publiczny, bo inaczej się po prostu tutaj nie wyświetlicie. A no tak, jeżeli chcecie zostać pozdrowieni na początku kolejnego filmu, to napiszcie do mnie na P M-ie na serwerze. W tym filmie na początku właśnie we wstawce pozdrawiam Guli sześćset trzynaście, czyli na serwerze on ma nick Milo Biliński. A was zapraszam już do oglądania. E, Okej, a więc siema. Ja jestem Szymek, e, witam was w kolejnym odcinku z Net four Game'a. Dzisiaj znowu ze mną jest Marvin, możesz się w sumie przywitać.
Siema, robimy protest.
E, tak, więc gen- <laughs> jak się wbił. E, generalnie w tym odcinku stwierdziliśmy, że nam się nudzi, więc odwaliliśmy event. Przez...
Dobra, krzycz po prostu.
Dobra, e, odwaliliśmy event e, odnośnie takiego Marszu Równości i Marszu przeciwko L S P D. E, marsz przeciw... Nie, czekaj, Pro, e, ten konwój... Albo nie, protest przeciw L S P D rozpoczęty. Ty.
Oni chyba myśleli, że tego nie zrobimy w końcu.
P. Jedziemy pod e, komisariat. Czekaj, komisariat. Dobra, kozak. Tylko wolniej, bo oni nie nadążają, stary, powoli jedźmy.
Dobra.
Mam w, w ogóle dźwięki z sampa wyłączone, ale... Dobra, nieważne. Oklejony stop komunie, co jest?
Ten Eric Clapton. Cicho.
Dobra. <laughs> Tutaj w ogóle typy w tym, w bandanach jeżdżą. To chyba jest ten Kaden Ortega.
A to jest ten Eric Claps, to jest ten Eric Claps.
Ta, oni tam będą dymy robić pewnie.
No po to założyli bandany, nie?
No w sumie ta. Dobra, ciekawie chociaż będzie. Pa, pa, ale w sumie to jest fajny ten konwój. Myślałem, że będzie mniej osób. A jest trochę w sumie.
No. Ja też.
Ta. <laughs> Mini machon tak trochę. Czekaj, bo on się zatrzymał na czerwonym jakiś typ tam.
Aha, <laughs> dobra, pozdro. Protestujemy przeciwko policji, a zatrzymują się na czerwono.
Ta. Dobra, jedziemy, jedziemy w konwoju. Nie zostawać w tyle. W tyle. Czekaj, w tyle? Co ja zrobiłem? W tyle. Dobra. Nie zostawać w tyle. Essa, pa, jak jadą. Pa, pa, pa. <laughs> Ja mam cały czas odwrócony ten konwój, stary. Masakra.
A to jest piękne.
Akurat na czas. O chu-, pa! O nie! Ryan Tiretta!
Dobra, jedziemy, walić.
Halo, co jest?
Jedziemy.
Stop państwu poli- <laughs> Kozak. Pan zatrzymują ich.
Co jest?
Jedziemy!
Nie, walić, jedziemy.
Jedziemy razem. Pa! Policja ich chyba goni. Czekaj.
Cicho, nie, nie słyszę sygnałów.
Nie, nie, dobra. Wyrąbane mają, wyrąb-, wyrąbane mają. Nie wiem, ja mam dźwięki z sampa wy-, wyłączone, więc ja nie wiem.
No tak samo.
Aha, to normalne, że nie słyszysz sygnałów. Dobra.
Pa, jest radiowóz. Czekaj, tu stój, stój tu. Stój tu.
Czekaj, zablokuję im drogę.
Stop. Nie, czekaj. Dobra. Precz z komunizmem. Yy, nie, nie z komunizmem, czekaj. Wszyscy razem, precz z manipulacją i prowokacjami. Rozejść się. Już za późno. <laughs> Strajkujemy. Już za późno. Koniec prowokacji. A, jeszcze Messenger się jakiś tam odezwał. Nie będzie komuny. Koniec. Patrz, patrz na aut. Znaczy jedno w sumie, ale jest tak, Fadzia, jakieś rowerki. Śmiesznie, śmiesznie. Strajkujemy. To chyba jeszcze nie podchodzi pod odwalanie, nie? W sensie to jest...
Nie, my po prostu robimy, to jest legalne, nie? Machon jakieś takie rzeczy robią.
Mi poka... Pa... <laughs> Mi pokaże... No, nieważne.
O, patrz, coraz więcej przyjeżdża.
Holownik, pa, pa, pa. Jeszcze się typy zjeżdżają tutaj ten. Glock flashlight.
Czekaj, może na wypadek przez, przestaję ten homę jakoś.
Strzelajcie. Jedynie pokazujecie swoją słabość. Dobra, pozdro. Wbijają. Co pa? Masakra, pa, jedzie tutaj.
No, jedzie, jedzie jeszcze, a nie, to policja.
Ani z prywaciaka chyba. W sensie, czekaj. Tyle.
A nie, <laughs> ile możecie, ten Erik to jest najlepszy.
Nie, nie. Co jest? To... <laughs> Precz z manipulacją i prowokacjami. Pięknie. Pozdrawiam, roz... ponawiam, rozejść się. E, zaprzestańcie manipulacji i rasizmu. To zakończymy protest.
To jest piękne.
Pa, jak się wbijają, pa! Tutaj ten. Że tak daleko. Pa, odjeżdża! Co jest? E.
Albo jadą po lepszy sprzęt, albo nie wiem. Ciekawe, kiedy wsparcie wezmą.
Co jest? Boją się. Patrz, oni uciekli na parking. Nie wiem, co się stało właśnie. O, radiolka wjeżdż- wjechała, czekaj.
Gdzie? Nie widzę.
Tam, na parking, na parking.
A to na parking to sobie mogą wieszać.
Wsparcie może. E, jeśli macie Glocka lub inne...
Nie, nie, bo oni zaczną strzelać, gościu, nie. Nie chcemy tu...
O właśnie, właśnie, właśnie.
s- Nie potrzeba strzelaniny.
Amunicję.
Chyba, żebyśmy snajpera gdzieś ustawili, ale to nie ma sensu.
Obsrali się i schowali.
To jest tow truck. Oni tu tankują. Wszystko jasne.
Dobra. Boże, ale to będzie piękny film.
No.
Masakra. <laughs> Nie wiem, moim, moim zdaniem nie odwalamy, ale no nie wiem.
Oni mają digle.
W sumie. I tak się pewnie znajdzie ktoś, kto się zepnie. Nie wiem, D M a tu żadnego nie ma w sumie, więc jak jakiś G M ogląda, to pozdrawiam w sumie. <laughs> No. Czekajcie. E, odpali się.
A jak się bany posypią, to nie pozdrawiam.
Tak. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Czekaj. Serio, nie ma tu nikogo, dlaczego? Jakby schowali się do parkingu, czy co?
Nie wiem, może po prostu szturmujmy parking.
Jedziemy? E, wbita na parking.
O, gaz pieprzowy już biorą.
E, strajk udany. Pokazaliśmy, że się boją. Pozdro, strajk udany, pokazaliśmy, że się boją. Ej! E, wbijamy do środka na komisariat? Strajkujemy teraz wszyscy, jebać psy. Wbijamy do środka na komisariat? Tak! Jazda, pozdro! Wbijamy się. <laughs> Let's do this.
Nikogo tu nie ma na recepcji.
Patrz, jazda do środka. Szykujcie się, widziałem, jak biorą broń. Walimy ten radiowóz. <laughs>
Nie, serio, oni brali broń.
Możemy umrzeć, ale tylko w walce z nimi. Pozdro, może zablokuję ulicę, zablokujecie twe. Da, normalnie. Ej, dawaj, blokujemy ulicę od każdej strony.
Nie wiem, czekaj. Jak coś, to musimy sobie naszukać prostą drogę do spieprzenia.
No tak, no ale wiesz. To z najwyżej można, nie wiem, objechać jakoś offroadem czy coś. E, dobra, jeden dostał admin jaila, czekaj. Precz z manipulacjami i prowokacjami.
Znaczy...
E,
Takie...
jazda aż do śmierci. Co tu się odwala, ty? Ale oni się w sumie i tak finalnie schowali. W sensie oni się schowali tam na parking. Niby coś tam robią. E, koniec, już nigdy nie zapłacę mandatów. <laughs> Piękne. Dobrze.
Pa, minus dwa pięćset.
O Boże.
Oj, współczuję. Dobra. A to chyba dodatek do kary był, nie?
No.
Patrz, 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 patrz na tamten koniec ulicy, stary! O, może mi umyć furę. Dokładnie. Patrz, oni się wbili autem tutaj jeszcze. SWAT. Nie damy się. Pa, jeszcze karetka podjeżdża na zaś. Chyba. Albo, patrz, oni od tamtej strony chcą. Tu jeszcze jeden ten, furgonetka jakaś. O cholera. Pa, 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 pa.
No nie, ja chciałem tylko pogadać.
Co, dostałeś admin jaila, czy co?
Nie.
Podejmijmy normalną dyskusję, zamiast się chować. Piękne. Panowie. Dobra, ja podbijam. Ty gadasz do nich, czy ten? Po pokojowo to załatw.
Ja pogadam.
Dobra, ale pokojowo, nie? Że po prostu przeszkadzają nam pewne rzeczy i chcemy po prostu podjąć dyskusję na ten temat. Będziecie nas lać wodą. Pastą boss się jeszcze był też poodgrywany. Boją się rozmowy. Pa, kolejny! Drzeryja. Piękne, piękne. Spadaj, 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 spadaj. Dobra, jakiś tu jest.
Czekaj, może ten nóż schowam.
Dobra. Właśnie, schowaj nóż, boś, wiesz. Wzywa e, się do rozejścia i zachowania. Czekaj.
No nie, już chyba sami nie wiedzą, co robić.
Dobra. Masakra. Wszyscy mają oddalić się od terenu działań, w przeciwnym razie się użyjemy S P B. Co to jest S P B?
Środki przymusu bezpośredniego.
Aha. Użyjcie chociaż raz jakiegoś argumentu.
No, już użyli.
No. Co, odstrzelili cię, czy jak?
Nie.
Spróbowali. Pa, ja się w, w krzakach kitam chyba.
Dobra, nie, bo mnie już biją.
Co?
Biją mnie.
Dają cię na pysk, czy jak?
Oni nas pacyfikują już. Zostałem tu sam. Samiutki.
Ja nie. Ja tu jestem nadal. A tu co?
Aha, dobra.
Pa! Jak tu się SWAT zebrał F B I, znaczy F B I w sumie to nie jest SWAT. To jest manipulacją. Ła! Co ty robisz? Gościu. Nie wiem, co tu się odpieprza.
No i dupa, nie mogę nic pisać.
Czemu?
No bo napisałem Majota.
Przynajmniej tego dodatku do kary nie dostałem.
A tu ludzie skandują dalej. Pa, wodą mnie psika co najwyżej. Oj, pa, kolejny strzela coś.
Strzelają już?
Tak, tak. Ja wyminąłem przed chwilą kulę jakimś cudem. Znaczy nie wiem, czy to była kula, nie wiem, czy to nie jest woda czasami. Dobra, na filmie zobaczysz w każdym razie.
A mnie tylko spałowali.
I tak wygraliśmy. Dobra. Dobra, mam propozycję, nie strzelajcie, mam rozwiązanie. Dobra. Podgrywacie czy, czy nie raczej? Czekaj.
No jeju.
Pa, tu się zaczęła jakaś masowa bitka, stary, tu się przy, przed chwilą wjechało, nie wiem, kilku w kilku. Dobra, jakiś typ się mnie pyta, co ze mną. Ogólnie nie nagrywałem przez chwilę, więc wam wytłumaczę, co się działo. Po prostu dostałem A J, e, boże, A J, tak. Dostałem B W, Marvin dostał A J.
Niestety.
I w sumie to chyba tyle. W sensie... No, dostałem po prostu B W, bo mnie spałowali. Tutaj typy jakieś chciałem mnie uratować, ale ich też pobili, leży nieprzytomny jeden. No, ogólnie masakra się zrobiła.
Ale protest się uda.
Ale protest moim, protest moim zdaniem się udał, a nawet jeśli nie, no to event był chyba spoko.
Protest się uda.
Bo odciągnąłem ludzi od zwykłego bicia duty i snowballowania hajsu, tak szczerze.
Tak szczerze to chyba od, od, ostatni, od yy, czasów Mahona to kolejny taki event większy. W stylu protest.
No, czekaj chwileczkę. Dobra, ocknąłem się, czekaj. Eee...
Zawinął cię.
Moment, ej, co, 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 co? Lekarza biją, ty. Co jest nie tak? Full jest.
Lekarze?
Eee, siad. Czekaj, przysiądę sobie tam. Halo. Czekaj, spluwa na... O nie, odgrywasz spluwa na policjanta. Czekaj, shit.
No to macie przesrane, jak od tego odgrywa.
No. Ale dobra, ja siadłem tutaj, nie wiem, czy będzie mnie leczył, czy co. Chyba nie. Bo tu jest... Bez kitu tu jest tyle rannych, stary, jakbyś to widział.
Się nie dziwię, jak oni nagle ruszyli z tą pałą i armatką.
No. Tutaj oprócz mnie leży jedna osoba na B W, gdzieś tam w ogóle leży jakieś ciało też.